Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym vlogu. Mamy już nowy rok. Co prawda już się tutaj do Was odzywałam, bo poprzedni vlog jest z kilku dni i jak już wróciliśmy z Polski do Niemiec, to też coś nagrywałam, ale jeszcze nie było takiego pełnego vloga, także dzisiaj jest ten dzień. Ostatnio mówiłam Wam, że będę sprzątać wszystkie ozdoby świąteczne. Tak też zrobiliśmy. Zostało mi tak naprawdę ogarnąć pościel, także zaraz się tym zajmę. Powiem Wam, że tęskniłam już za tą moją codziennością. Oli jest w przedszkolu, Juli ma czas na drzemkę, ja zaraz sobie tutaj ogarnę, włączę sobie pranie. Tęskniłam, naprawdę. Byliśmy w Polsce jakieś dwa i pół tygodnia i to było zdecydowanie za długo. Także cieszę się, że już jesteśmy u siebie. W tym roku postanowiłam zadbać o sylwetkę. Zapisałam się na pilates. Pilates na reformerach. Jeszcze na takim treningu nie byłam, więc jestem tym bardziej ciekawa. Mam nadzieję, że mi się spodoba, bo bardzo chciałabym robić coś takiego dla siebie. Wiecie, chciałabym wyjść sama z domu bez moich chłopców. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się to spodoba. Jest to trening w grupie sześcioosobowej, więc na pewno też spotkam jakieś fajne dziewczyny. Także nie mogę się doczekać. Zamówiłam sobie już takie specjalne skarpetki, bo rozmawiałam z dziewczyną, która prowadzi mm, ten kurs, że właśnie trzeba kupić takie skarpetki. Także już zamówiłam. W przyszłym tygodniu mam pierwszy trening. Trzymajcie kciuki, aby mi się spodobało, bo tak jak mówię, bardzo chciałabym robić coś dla siebie. Dawniej chodziłam bardzo dużo na siłownię, ale tutaj jest ten problem w Niemczech, że trzeba wiązać się z umową minimum na pół roku. Nie możemy kupić sobie tak po prostu karnetu na siłownię. I trochę ubolewam nad tym, bo gdybym mogła kupić karnet na miesiąc, to już dawno bym chodziła na tą siłownię. A jeśli chodzi o właśnie podpisywanie umowy, no to no nie bardzo mi się chce, bo później trzeba byłoby tą umowę rozwiązywać, jak już bym po prostu nie chciała chodzić, więc wiecie. A po drugie chciałam spróbować czegoś nowego, także zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że mi się to spodoba. Mam też sporo postanowień na ten rok, ale nie będę o wszystkich mówić. Zapiszę sobie po prostu na kartce. Za rok zobaczymy, czy to wszystko się spełniło. Jednym takim głównym postanowieniem jest rozwój osobisty. I powiem Wam, że już zaczęłam działać w pewnym temacie i nie mogę doczekać się, aż będę mogła Wam o tym powiedzieć, ale póki co nic nie mówię, bo nie chcę zapeszać, a po drugie no po prostu nie będę teraz nic mówić. Jak już będzie bliżej końca albo jak już po prostu zakończę ten projekt, to po prostu Wam o tym powiem. Także dzisiaj już nic nie mówię, a teraz biorę się za sprzątanie. Wy już wiecie, że ja uwielbiam te maseczki, prawda? Zobaczcie, ile ja ich Teraz na tym wyjeździe kupiłam. Ale nie mogłam się powstrzymać, bo nie dość, że były w promocyjnej cenie, to jeszcze mieliśmy dwa plus jeden, więc no żal było nie skorzystać. Zastanawiam się, gdzie te maseczki teraz sobie powkładać. Dotychczas były w takim pudełku i ja je trzymałam w lodówce, ale stwierdziłam, że nie będę teraz trzymać w lodówce, tylko po prostu jak będę chciała mieć chłodniejszą maskę, to sobie jedną, dwie włożę, a resztę chyba schowam tutaj do mojej komody, ale najpierw muszę zrobić porządek. A na obiad u nas dzisiaj spaghetti. Muszę ugotować tylko makaron, ale to zrobię już później na, wiecie, świeżo. Jak wróci Łuki z pracy i jak odbiorę Oliwiera z przedszkola, to razem zjemy obiadek. Mm. Pyszne. Jedziemy po braciszka? Tak? Obudziła mama? Tak. Dwa dni temu było mnóstwo śniegu, byliśmy na sankach, a dzisiaj już po śniegu nie ma śladu. Mamy sześć i pół stopnia. Wszystko stopniało. Szkoda. Myślałam, że jeszcze pójdziemy sobie na sanki. W sumie jeszcze ma padać chyba w przyszłym tygodniu, ale to już wiecie. Jak będzie na plusie, no to wiadomo, że będzie jedna wielka chlapa i e, nic z tego śniegu nie będzie. A tutaj to rzadkość, bo rzadko kiedy jest śnieg. Oli miał frajdę. Ale ja już tak naprawdę czekam na wiosnę. Przyszły już moje skarpetki. Zamówiłam sobie takie dwie pary z Oysho. Czarne i szare. Także zobaczymy. Zaraz sobie je przymierzę. Tak wyglądają. Czuję się trochę jak baletnica. Jadę sobie na zakupy. Łuki został z chłopcami w domu, także mam swobodę w tym, aby pojechać do kilku sklepów. Najpierw jadę po mleko owsiane, bo już mi się skończyło, tylko w jednym sklepie dostanę w takich małych kartonikach. I wiem, że zawsze sobie to mleko gdzieś tam wykorzystam, a jak kupię w takim dużym kartonie, to niekoniecznie. Podjadę do D M-u, bo kilka rzeczy mi się skończyło i jeszcze mam w planie podjechać po kwiata, monsterę. Zrobimy trzecie podejście, bo dwa mi padły. Nie wiem, może muszę kupić jakąś specjalną odżywkę, ziemię, aby po prostu się pięknie rozrosła. Zobaczymy, zapytam kogoś w sklepie, może mi coś doradzą. No i jeszcze podjadę sobie do banku. I to by było na tyle. Także jedziemy.
Ej, kto tak pięknie sprząta? Wow, jak tutaj czysto! Pięknie! Wróciłam już do domu i muszę zobaczyć, czy mam na nią w ogóle jakąś doniczkę. Bo jak nie, to po prostu y, będę musiała kupić w poniedziałek i wtedy sobie ją dopiero przesadzimy. Mm, także mam nadzieję, że tym razem mi nie padnie. Zobaczymy. Takie piękne kwiatuszki przywiózł mi mój mąż, bo był właśnie na zakupach spożywczych. Kupił rzeczy na sushi burgery, także dzisiaj na kolację zrobimy sobie sushi burgery, bo już chodzą za mną jakiś czas. Zanim jednak przygotuję sushi burgery, to przygotowałam sobie przekąskę, bo już trochę zgłodniałam. Mamy tutaj serek wiejski, pomidorki koktajlowe, do tego bazylia i gęsty ocet balsamiczny, także smacznego dla mnie. Tutaj mam już przygotowane produkty na sushi. Wyciągnęłam sobie z zamrażarki krewetki. Dzisiaj zrobię sushi burgery z krewetkami, z awokado, z ogórkiem. I w sumie to by było na tyle. Aha, i jeszcze muszę kupić serek Philadelphia, bo Łuki zapomniał kupić, to znaczy nawet mu nie przypomniałam, także trzeba będzie podjechać do sklepu i wziąć. Byłam już po serek Philadelphia i teraz przygotowałam dla nas herbatkę zimową. Mamy tutaj żurawinę, cytrynę, pomarańcze, jabłuszko, goździki, soczek, także teraz wypijemy sobie herbatkę, a następnie biorę się za sushi burgery. Pokażę Wam teraz, jak zrobić krok po kroku takie sushi. Pierwsza rzecz to przygotowujemy sobie tutaj kawałek folii.
I teraz tak. Potrzebujemy jeden taki blacik. Odwracamy go stroną tą, wiecie, taką chropowatą, <laughs> że tak powiem. I nakładamy sobie na to ryż. Tutaj zwilżę sobie palce, aby to tak fajnie tutaj rozłożyć w ten sposób. Też nie ma co dużo tego ryżu dawać, bo jak będzie za grubo, to po prostu będzie więcej ryżu niż składników i też to nie będzie dobrze smakować. Aż mi ślinka cieknie. Dobra, tak to ma wyglądać. O. Teraz smarujemy sobie to serkiem. Gdzieś tyle i po prostu musimy sobie to rozłożyć na ten ryż. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Następnie dajemy sobie dodatki. I ja mam tutaj tak, krewetki. Rozkładamy je tutaj równo. Następnie ułożymy sobie ogórka. Takie cztery plasterki. I na samym końcu awokado. Tak się musimy postarać, aby nam to nie spadło. Mamy tutaj już awokado. Teraz muszę zwilżyć sobie dłonie. Biorę taką małą garść, oj, ryżu i trzeba zrobić po prostu takiego placka. Nakładamy na to. To już się nam robi taki burger. To, co mi tutaj spadło, to sobie zabieram. To, że tutaj jest y, to wszystko nieprzykryte, to nic, bo to i tak zaraz Wam pokażę, jak y, zawiniemy, to będzie po prostu, no to po prostu nie będzie nic widać. Teraz mamy taki malutki kwadracik i musimy to też sobie tutaj tak nałożyć. Oj, żeby było ładnie, to ten ryż, który mi tutaj spadł, muszę go zabrać stąd.
I teraz po prostu o, każdy róg sobie zawijamy. I teraz wszystko jeszcze w tą folię tak bardzo mocno. I zawijamy sobie o, w ten sposób. I mamy taką, powiedzmy, już bułeczkę. Jeszcze sobie mogę to tak, wiecie, pougniatać. O, tak to wygląda. Wyszło mi pięć takich burgerów. Teraz przygotuję sobie panierkę i będziemy je panierować. Przygotowałam sobie tutaj już zimną wodę z mąką. Tutaj mamy pańko i teraz będziemy sobie panierować te burgery tak jak kotleciki w niedzielę na obiad. Zjedliśmy już kolację, położyliśmy chłopców spać. Teraz włączymy sobie ostatni niestety już odcinek Emily w Paryżu. Jestem troszeczkę zawiedziona, myślałam, że będzie więcej z Rzymu, a niestety nie było. Będzie kolejny sezon, także nie mogę się już doczekać, bo uwielbiam ten serial. Szkoda, że takie krótkie są odcinki. Zaparzyłam sobie melisę. Prawdopodobnie będziemy też podjadać sushi burgery, bo zostało aż trzy. Także nie nakładam jeszcze maseczki, bo w maseczce źle się je. Później już po tym odcinku pewnie jeszcze jakiś serial oglądniemy i lecimy spać. Także ja już się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!